Witajcie kochani. W pierwszej kolejności chciałam bardzo podziękować za zaproszenie Ani i Tadeuszowi. Cudowni ludzie, cudowne miejsce, ten, kto nie dojechał, nie żałuje, bo naprawdę warto się tu pojawić. No ja niestety nie będę Wam opowiadała takich cudownych, kreatywnych rzeczy, jak przed chwilą prelegenci. Nie będę również mówiła o tym, jak sadzić roślinki robić inne fantastyczne rzeczy. Będę Wam mówiła o rzeczach trudnych, ale oczywiście najpierw was troszeczkę postraszę, a potem Potem wam powiem, co z tym możemy zrobić, bo ja jestem pełna nadziei i jestem pełna wiary, że jesteśmy w stanie naprawdę wszystko sobie to spokojnie posprzątać. Co się dzieje, każdy widzi. Z czym mieliśmy do czynienia ostatnie trzy lata, każdy wie. To była próba generalna i teraz się dopiero zacznie faktyczna zabawa. Na pewno jakiś czas temu słyszeliście o tym, że jest zakaz rozdawania nasion. Ten temat dość mocno wypłynął w tamtym roku i ja wam przygotowałam. Mowy, jak zrobić, żeby móc sprzedawać nasiona. To jest bardzo proste do obejścia. Tam jest taka fajna furtka. Jeżeli wejdziecie na moją stronę kasiatarnawa.pl możecie znaleźć wzór umowy. To są pisma, to jest zakładka Pisma do Pobrania, i tam znajdziecie odpowiedni wzór. Więc, jeżeli jest tego typu sytuacja, ktokolwiek chciałby wspomagać innych, a ja Was do tego serdecznie namawiam, żebyście się wspierali, żebyście się promowali wzajemnie, żebyście się łączyli i między innymi jest bardzo wielu rolników, którzy chcieli te nasiona rozdawać, przestali to robić z uwagi na to, że się, pojawił się obowiązek rejestracji i ewentualnie groziły za to bardzo wysokie kary administracyjne. Dlatego zachęcam Was, żebyście weszli na moją stronę i zobaczyli. Tam znajdziecie odpowiedni wzór umowy. Za złotówkę sprzedajemy nasiona, mamy tam pewne świadczenia, które muszą być złożone zgodnie z tą ustawą i dzięki temu nikt nie będzie miał problemów, nigdzie nie musi się rejestrować. Więc ja Was zachęcam do tego, że jeżeli prowadziliście tego typu działalność wcześniej, żebyście do niej wrócili, bo to jest bardzo ważne, żebyśmy wrócili do naszej polskiej żywności, żebyśmy się uniemożliwiali. Niezależnili od koncernów, żebyśmy się uniezależnili od wszystkich korporacji. Dlatego jeżeli my stworzymy super, fajny, konstruktywny, dobrze działający system wzajemnej wymiany towarów, wzajemnej nawet barteru, tak? czy, czy sprzedaży swoich towarów sobie nawzajem, to w ten sposób i polski rolnik, i polski przedsiębiorca będzie po prostu w stanie przetrwać. I to jest najważniejsze, żebyśmy teraz przetrwali ten okres najbliższych półtore, półtora roku, dwóch lat. To jest najważniejszy taki teraz moment. Jeżeli im się nie uda nas zlikwidować w różnych, poprzez likwidację różnych gałęzi, czy to rolnictwa, czy to produkcji, czy generalnie ogólnie działalności gospodarczej, to w ten sposób jesteśmy w stanie się z nich po prostu śmiać za dwa lata. Tu jest kolejny element, który się pojawił, który pokazuje to, jak oni bardzo dążą w kierunku, żeby zamknąć, zlikwidować polskich przedsiębiorców, polskich rolników, to jest ustawa o identyfikacji zwierząt. Na pewno o niej słyszeliście parę miesięcy temu. Ja też również w tej materii wyrobiłyśmy live z Jowitą kowszyn sumarą na Rebel24. Robiłyśmy, przygotowałam wam wzory pism odpowiednie, ponieważ zgodnie z tą ustawą każde jajo każde jajo powtarzam, każda kura, każda koza, każda krowa podlega systemowi rejestracji. Brak rejestracji nawet tego jaja lęgowego, konia, kozy, czyli wszelkie możliwe zwierzęta gospodarskie, jeżeli nie zostaną zarejestrowane, a ten termin obowiązku upłynął 1 kwietnia tego roku, to grożą za to naprawdę horrendalne kary administracyjne po 15 tysięcy złotych od jednej sztuki niezgłoszonej, tak? Do tego wszystkiego jeszcze w przypadku koni i krów te kary są znacznie wyższe. Tam jest bodajże, już nie pamiętam dokładnie, ale chyba z 16 warunków, czy z 16 elementów, na podstawie których można ukarać rolnika czy posiadacza, bo to również dotyczy pani, która ma pięć kurek przy swoim domu, tak? czyli nie jest żadnym rolnikiem, po prostu na swoje potrzeby hoduje sobie kurki i, i ma jajka. Więc w takiej sytuacji niezgłoszenie któregokolwiek z tych zwierząt wiąże się z horrendalnymi karami, które po prostu mogą... Całkowicie kogoś wyłożyć, mówiąc brzydko kolokwialnie finansowo, tak? Dlatego zwróćcie proszę na to uwagę, bo mimo to, że podnieśliśmy w tej materii alarm, ta informacja niestety nie dotarła zbyt szeroko, ale dotarła do Ministerstwa Rolnictwa i nagle pojawiło się od razu w ciągu 12 godzin na stronie Ministerstwa Komunikat, że będą robili zmiany projektu do, tego, do, tej, do tej ustawy i żeby nie rejestrować kur. Słuchajcie, upłynęły 4 miesiące, nie wydarzyło się nic. Czyli poza gołosłownym oświadczeniem na stronie, które można w 15 sekund ściągnąć z tej strony, was wszystkich obowiązuje obowiązek rejestracji wszystkich posiadanych przez siebie zwierząt i za to grożą kary. I ja zwracam wam na to uwagę nie dlatego, żeby was straszyć, tylko żebyście byli świadomi, że pewnego pięknego dnia może ktoś do was przyjść z organów administracyjnych na kontrolę, powie macie pięć kur i macie problem, tak? Macie trzy krowy i macie poważny problem, bo im większe zwierzę, tym większe kary. Natomiast za samo jajo już tam nie ma dolnej granicy. Tam jest granica do 15 tysięcy złotych w przypadku kur, kus, krowy, konie. Oczywiście im większe zwierzę, tym, tym większe kary, więc zwróćcie na to uwagę. I to jest tak naprawdę się tłumaczyło tym Ministerstwo Rolnictwa, że tego wymagały przepisy Unii Europejskiej. No to super. No więc przejrzałam sobie najpierw ustawę o identyfikacji zwierząt, potem przeniosłam się do rozporządzeń unijnych, w których faktycznie ten obowiązek wynika. Natomiast jak już jesteśmy nauczeni przez te trzy lata nieudolnością i nieumiiactwem ustawodawcy polskiego, to mniej więcej taką samą nieudolnością i niem tutaj wykazuje się na szczęście na nasze szczęście ten ustawodawca europejski. Z bardzo prostej przyczyny, ponieważ tam jest przewidziana bardzo szczelna konstrukcja, a mianowicie posiadacz. Posiadacz, jeżeli mamy właściciela, y, dzierżawcę, najemcę obdarowanego, to jest wszystko posiadacz, czyli ta ustawa polska o identyfikacji zwierząt, jak również to rozporządzenie unijne, czy dwa rozporządzenia unijne, mówią o wszelkiej formie własności, tak? A jeżeli nie własności, to o najemcy bądź dzierżawce. Na szczęście oni nie przewidzieli takiej fajnej konstrukcji, jak dzierżenie. I na tej podstawie ja y, y, znalazłam furtkę dla was czyli e, mamy tak naprawdę potrzebujemy trzech dokumentów e, ja mam dajmy na to kozy e, aha jeszcze jedna rzecz e, obowiązek e, zgłoszeń ewentualne kary ewentualne e, decyzje o uboju o kontrolach dotyczą posiadacza tak czyli jeżeli ja jestem właścicielką kozy i e, tylko do mnie można kierować ewentualne roszczenia to jeżeli jestem właścicielem tej kozy ale mieszkam za granicą polski to ja naprawdę widząc, jak funkcjonuje ten cały system tutaj, to powiem wam, że raczej nie sądzę, żeby ktokolwiek wysyłał do właściciela, który mieszka za granicą jakiekolwiek decyzje, ponieważ nie tylko nadmiernie obciążałoby to budżet państwa. Po drugie nie mają możliwości egzekucji tego w ogóle, tak? Dlatego jeżeli mam kozę, daruję ją Jowicie, która mieszka w Czechach i problem majowita nie ja. To nie ścigają Jowite w Czechach. Mam Ciocię we Francji, wujka w Stanach Zjednoczonych, przyjaciółkę w Niemczech. Nieważne. Tu jest najważniejsze to, że właściciel zwierzęcia mieszka za granicami Polski. I jeżeli mamy tego typu sytuacje, ja Jowicie daruję moją kozę, Jowita mieszkając w Czechach jest jej właścicielką, Jowita za to spisuje ze mną umowę dzierżenia. Czyli ja w imieniu Jowity sprawuję pieczę nad tym zwierzakiem, tak? Czyli koza. Mamy podpisaną umowę darowizny, dzierżenia z powrotem, koza siedzi na miejscu, gdzie siedziała w zagrodzie, nawet nie wie, co się z nią dzieje, nie wie, że jej się właściciel zmienił, ponieważ ja nadal się nią opiekuję. Dodatkowo zrobiłam wam do tego jeszcze pełnomocnictwo, bo czasami, wiadomo, są różne sytuacje w życiu, trzeba zwierzę zawieźć do weterynarza, trzeba tam zrobić jakieś badania, trzeba pokryć to zwierzę, to wszystko przecież podlega w ścisłej procedurze, więc Jowita poza tym, że mi daje wdzierżenie tą moją kozę wcześniejszą, to jeszcze daje mi pełnomocnictwo i ja mogę pokrywać kozę, mogę ją leczyć, mogę ją kastrować, co sobie y, y, wymyślicie. W ten sposób jakiekolwiek problemy, jakiekolwiek kary administracyjne spoczywają na Jowicie, nie na mnie. Życzę powodzenia w egzekucji. Jeżeli w ogóle mówilibyśmy o innym kraju, który nie jest na terenie Unii Europejskiej, to już w ogóle nie mamy o czym mówić. Polskie Veto przyłączyło się do tej inicjatywy, którą ja zaczęłam, i na ich stronie można znaleźć możliwość, jeżeli nie macie znajomych, zaufanych osób za granicą, to można skorzystać ze spółki polskiego Veta, która ma swoją siedzibę w Wielkiej Brytanii. Kompletnie bardzo, bardzo odległy podmiot, nieegzekwowalny totalnie. To są uczciwi ludzie, ja mam do nich pełne zaufanie, więc wiem, że już tam się parę osób zgłosiło ze swoimi konikami i innymi zwierzaczkami. I te zwierzaczki stały się własnością spółki brytyjskiej, która automatycznie w drugą stronę przekazała dzierżenie. Życzymy powodzenia wszystkim, którzy chcą karać Polaków e, e, na podstawie tej ustawy o identyfikacji zwierząt. I tego typu sytuacji jest mnóstwo. Tak? W tamtym roku, jak byłam na jednym z festiwali, zgłosili się do mnie pszczelarze, mówią, że zaczynają sanepidy chodzić po sklepach zielarskich, e, wszystko mają pięknie po, po policzone, posprawdzane, boją się tego, wiedzą, że będą musieli badać ilość miodu, ilość cukru w miodzie i tym podobne. Idzie to bardzo szeroko. W tamtym roku zakazano dziurawca, w tamtym roku Zakazano, um, a teraz wy, wypadło mi z głowy, nie powiem wam, ale tych ziół, te zioła są notorycznie eliminowane. Nalewka z orzecha włoskiego, jest coś lepszego, przepraszam, na żołądek, e, została wyeliminowana parę lat temu, ponieważ farbuje skórę na żółto. No. Takie jest uzasadnienie zakazu, zakazu obrotu nalewką z orzechów włoskich. I tego typu sytuacji jest mnóstwo, tego będzie coraz więcej. Oni idą bardzo szeroko. Z jednej strony mamy tresurę w postaci pandemii, z drugiej strony, bokiem jest likwidowane wszystko, co może nam pozwolić na to, żebyśmy mogli samodzielnie, indywidualnie czy w grupach oczywiście, ale przetrwać, żebyśmy byli całkowicie uzależnieni od nich. No przecież pan premier powiedział nam wprost, będziesz, nie będziesz miał nic i będziesz szczęśliwy, będziesz biegał za miskę ryżu. Wycofanie gotówki, tego typu ruchy, załatwienie zniszczenie, zlikwidowanie średniej klasy przedsiębiorców, zniszczenie rolników, żebyśmy byli uzależnieni od nich, żeby mogli doprowadzić do oligopolu i żebyśmy nie mogli zrobić nic absolutnie bez tego co oni sobie życzą. Już dwa banki wprowadziły ślad węglowy. I to będzie postępowało, tak? Będzie, pod warunkiem, że my na to pozwolimy. Jeżeli ja Wam pokazuję pewne rozwiązania, to musicie wziąć jedną rzecz pod uwagę. Ja Wam mogę dać rozwiązanie, ja Wam mogę pokazać kierunek, ale jeżeli Wy nie skorzystacie z tego realnie, nie weźmiecie tej umowy, nie ściągniecie, nie podpiszecie, nie dogadacie się, to to tak naprawdę nic nie da, bo ja daję tylko kierunek, ale cała ta decyzja, ta siła należy wyłącznie do Was to wy jesteście tą siłą, nie ja, ja jestem tylko drogowskazem, tak? dlatego y, będę się starała robić dalej to, co robię, natomiast bardzo was proszę, żebyście się zaktywowali, ja widzę tutaj takie dość duże rozluźnienie wśród ludzi, ja nie mówię o was, ja mówię generalnie patrząc, badając te nastroje społeczne powiedzmy na Facebooku i nie tylko, rozmawiając z wieloma ludźmi, jeżdżąc y, bardzo dużo, widzę w jakim to kierunku idzie, Fajnie, że są zdjęcia z Sweetfocie, z Grilli, z lasu, i tak dalej. To jest bardzo ważne, ale to nie jest wszystko. My mamy najpierw się rozwinąć, mamy poznać siebie, ale teraz już przeszedł czas do działania, ponieważ oni wchodzą do tej fazy takiej decydującej, i to jest teraz ten moment, kiedy albo powiemy nie. Albo, niestety, wszystko się zdarzy, wydarzy, tak jak tutaj mamy chory sen globalisty, mocno idzie, ta maszyna jest rozpędzona i ona konsekwentnie idzie. I, I tak jak już mówiłam niedawno, owszem, idzie globalistyczny walec, ale mamy swoje polskie walce, które są przyzwyczajone do wyboistych polskich dróg i tutaj nie ma takiej opcji, żeby nas traktowano jak posłusznych Azjatów, bo my jesteśmy Polakami. Hello, tu jest Polska, tak? Tu są Polacy. Tylko Polacy się rozleniwili. Ale to jest teraz ten moment, żebyście się nie dali... Z Wieść, bo to jest ten moment, w którym oni teraz już wchodzą w tą fazę ostateczną. Teraz są próby wciągnięcia Polski do konfliktu. Macie, jesteśmy bombardowani informacjami w mainstreamowych mediach o tym, że NATO jest gotowe w każdej chwili do wojny. 19 Dziewiętnastolatkowie dostają zaproszenia na ćwiczenia, kwalifikacje. Ostatnio chłopak 19 dziewiętnastoletni bez jednego płuca dostał kwalifikację A, zdrowy na front. Tak? I tak to wygląda. Dostaliście ode mnie gotowe rozwiązania, przewodnik plus pięciu różnych pism, jak się chronić przed tym. Musicie chronić siebie, musicie chronić swoje rodziny. I my musimy być czujni i musimy być aktywni na każdym polu. Rolnictwo jedno, wiecie co robić. Obronność drugie, wiecie co robić. Zaraz się zacznie w październiku, w listopadzie kolejna pandemia. WHO jest gotowe, zrobiło ćwiczenia, wszystko pasuje, zapięte wszystko na ostatni guzik. Teraz wciągamy Polskę w konflikt. To jest oczywiście bzdura, bo żadnej wojny na terenie Polski nie będzie, bo oni za dużo włożyli milionów euro w infrastrukturę tutaj ostatnio, żeby sobie to teraz zniszczyć. Ale Polaków przerzucić na front do innego kraju najlepiej, gdzie jest ustawa podpisana. Podpisana jest ustawa o tym, że polscy żołnierze mogą być wcielani do wojska ukraińskiego. To już jest inna zabawa. To już tutaj się bierze za dziewiętnastolatków, czyli młodych i będzie to szło do góry i za tych najstarszych. Ostatnio zwrócił się do mnie pan, który za miesiąc kończy 53 rok życia, czyli w ogóle nie może być wzięty do wojska. Dostał miesiąc przed urodzinami wezwanie na kwalifikację wojskową. Więc orientujcie się, kochani, my po to wszyscy działamy, tacy jak ja, żeby wam, żebyście nie musieli tego szukać. Więc staramy się łapać z każdej chwili, dawać wam gotowe rozwiązania, tylko musicie je wykorzystać. I to będzie szło w tym kierunku. Pandemia y, znowu spowoduje to, że będą próbowali nas zamknąć. Ja oczywiście y, jestem pewna, że im to nie wyjdzie i że ten plan się po prostu sypie. Stąd to przyspieszenie, stąd ten chaos, bo oni widzą, że jest za duży opór i nie tylko w Polsce, w innych krajach również. Często widzimy, jak y, ludzie wychodzą na ulicę. Jak są demonstracje, często wiąże się to z demolowaniem mienia. Ja się cieszę, że Polacy nie wychodzą na ulicę z bardzo prostej przyczyny. Właśnie ta opieszałość w tym momencie, to lenistwo Polaków, bo tak to trzeba nazwać, że nikomu się nie chciało chodzić na marsze, nie chciało się chodzić na, na różne e, zloty to spowodowało, że nie można było wprowadzić większych restrykcji u nas. Nie było takiej potrzeby. Bo jeżeli wszyscy siedzą w domach albo na grillach, no to kogo tutaj komu wprowadzać stan wyjątkowy? Więc ja byłam zadowolona z tego powodu, że Polacy nie wychodzili. Natomiast chciałam wam pokazać jedno rozwiązanie. Bo prawda jest taka, że często spotykam się z tym, że ktoś mówi: "No ale co ja mogę zrobić jeden sam?". No tak, zapytał jeden z 34 milionów, co ja mogę zrobić sam? No brawo. I jest bardzo prosta zasada. Powiedz nie. Moim wielkim idolem jest Gandhi. Jeżeli chodzi o kwestię kolonii brytyjskiej na terenie Indii, tam się wydarzyła taka fajna rzecz, że Brytyjczycy, jako naród, którego ja za historię, nie mówię teraz, ale ogólnie o ludziach, ale mówię za historię, absolutnie nie szanuję z tej prostej przyczyny, że weszli do Indii, zajęli Indię i traktowali Hindusów jako ludzi drugiej kategorii. Tak? I Gandhi wpadł na jeden fantastyczny pomysł. Powiedział: od dzisiaj, nie robimy dla nich nic. Oni nie wychodzili na ulicę, oni nie, prosto, nie protestowali, oni nie byli agresywni, oni po prostu wszyscy jednego dnia, cały kraj przestał robić cokolwiek dla Brytyjczyków. Kolonia brytyjska padła w ciągu dwóch tygodni. Zawinęli się stamtąd. Wiadomo, tam ja mówię o, w dużym uproszczeniu, ale tak to wyglądało. Hindusi przestali robić cokolwiek na rzecz y, Brytyjczyków i się skończyło. I odzyskali niepodległość, tak? W związku z powyższym tak ważne jest, żebyście sobie zdali sprawę z jednej rzeczy. Jeżeli chcesz pokonać wroga, musisz wiedzieć, jak myśli. Cudcu sztuka wojny. Zorientuj się, jak myśli, dowiedz się, jak myśli. I dlaczego robi takie, a nie inne rzeczy, i czym się kieruje w życiu, tak? Wtedy będziesz wiedział, jak ewentualnie go pokonać. Ja Wam powiem teraz coś, co jest oczywiste, i na pewno wiele razy to słyszeliście, natomiast to jest tak banalne, tak proste, że czasami często ciężko na to wpaść. To są kabaliści. Tak, globaliści to kabaliści, oni mają bardzo proste zasady, styl rozumowania, taki ten, ten swój cały kodeks, czym się kierują, między innymi muszą nam to pokazywać, muszą nam dawać znaki. Dlaczego? Oni się panicznie boją karmy. Jeżeli oni panicznie boją się karmy, to wszystko co nam robią, muszą robić za naszą zgodą. Jeżeli zrobią coś bez naszej zgody, narażają się na zwrot karmy, a robią nam krzywdę, tak? Czyli karma czeka ich bardzo sroga. W związku z powyższym, jeżeli oni coś planują, posuwają się coraz dalej, mamy na ten temat informacje, próba wciągnięcia Polski do wojny, zlikwidowania rolnictwa, czyli to wszystko, o czym sobie rozmawialiśmy. Jeżeli oni coś robią i nie ma żadnego oporu, żadnego działania z naszej strony, to to jest poczytowane jako przyzwolenie, jako zgoda. Czyli tutaj nie jest ważne to, żebyście wychodzili na ulicę i walili kamieniami, tak? Tu nie jest ważne to, wręcz jest absolutnie niewskazane, żeby się kłócić z policją. Tu jest ważne to, żebyś wziął tą kartkę i wysłał do pana premiera, bądź innego zarządcy w tym kraju i napisał, ja się na to nie zgadzam, ja się na to nie godzę, nie ma na to mojej zgody. Dlatego ja wiem, że te pisma, które ja wam przygotowywałam, dostaliście ich ponad 50 wzorów w czasie pandemii. Teraz zrobiłam kolejnych 12 chyba, czy 14 albo i więcej już jest. One są już teraz w systemie płatnym. Mnie te pieniądze są potrzebne po prostu na dalszą działalność, kosztują 30 złotych od sztuki. I one dają wam to, że wyrażając swój sprzeciw, zamykacie im drogę działania. I tu nie chodzi, znaczy chodzi o pieniądze, oczywiście. Światem rządzi pieniądz, światem przede wszystkim rządzi energia. Jeżeli oni nas wtłaczają w pewne tryby, a ich głównym motorem napędowym, ich narzędziem jest strach, jeżeli my nie czujemy strachu, to mają poważny problem. A jeżeli jeszcze wyzbywamy się tego strachu i wysyłamy ten brak zgody, to już jest w ogóle po nich. Dlatego im się sypie ta retoryka, ponieważ za dużo ludzi wychodzi na ulicę, ponieważ za dużo ludzi zgłasza swój jawny sprzeciw przeciwko temu. Oni wtedy mają związane ręce. I mogą tworzyć gnioty y, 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 legislacyjne, takie jak tworzą. Tacy jak ja będą je im rozkładać na czynniki pierwsze. Tam zawsze jest furtka. Wiecie, czemu tam jest zawsze furtka? To już nawet nie o to chodzi, że oni są nieudolni. Oni muszą nam dać prawo wyboru, tylko ono jest skrzętnie schowane, żeby jak najmniej ludzi do tego dotarło. To jest cała prawda. To są kabaliści. Jeżeli wyrazisz swój sprzeciw. Nie mogą zrobić tobie nic. I ja to teraz coraz szerzej, coraz bardziej rozszerzam tą swoją działalność. Teraz się wziąłem za ubezpieczeniowy fundusz gwarancyjny, bo bardzo mi się nie podoba to, co się dzieje a mianowicie to, że Polacy są karani bardzo wysokimi karami za niezapłacenie OC w terminie, macie dwa pisma w tej sprawie na mojej stronie. Dlaczego nie zapłacę? Nie zapłacę, bo jesteś prywatną firmą, nie ma umowy między nami. Nie jesteś, nie masz prawa obciążania mnie karą umowną. Teraz dałam wam kolejne pismo, wezwanie do zwrotu kary z OC. Tak biegam od trzech dni, że mi, przyszła mi odpowiedź z urzędu, z, z tego funduszu. Natomiast nie zdążyłam jej otworzyć. Na pewno się podzielę informacjami na Facebooku, co tam mi fajnego napisali. Kolejnym krokiem będzie pozew przeciwko funduszowi gwarancyjnemu o zwrot tej kary uiszczonej absolutnie nielegalnie, bez podstawy prawnej. I to tak trzeba po kawałku rozkładać. Więc jak widzicie, ja robię naprawdę dużo. Teraz się będę przemieszczała w kierunku WHO, bo tam też się straszne, strasznie dziwne rzeczy dzieją. Na szczęście. Troszkę to się zatrzymało, dlatego ja się przesunęłam do innych y, przestrzeni. Z tej prostej przyczyny, że y, tam na górze już zrobiono fundusz na półtora miliarda euro. Już się chłopaki pokłóciły, kto ma ile pieniędzy dostać w związku z powyższym y, 70% tych tam wierchuszki w ogóle odeszła, obrażona, więc teraz, teraz no, trochę im to nie idzie, nic im nie idzie, nic im nie idzie, a im szybciej pokażecie, że się nie zgadzamy, zaczniecie to opływać, tak? Bądźmy jak woda, jak mówił Bruce Lee, e, i jeżeli zaczniemy to opływać, jeżeli nie będziemy się na to zgadzali, to oni nie są w stanie zrobić nic, mają związane ręce. Bo żeby zrobić z kogoś niewolnika, on musi być nieświadomy. Jeżeli niewolnik odzyskuje świadomość, zaczyna być wolnym człowiekiem. I bardzo was proszę, żebyście się włączyli, żebyście śledzili. Takie osoby jak ja z tej prostej przyczyny, nie, że ja e, mam jakąś, jakieś parcie na, na szkół, albo na sławę absolutnie nie mam, natomiast chodzi o to, żeby Wam jak najszybciej przekazywać te informacje. Ja mam Shadowbana na Facebooku, więc mam zasięgi cięte, z 200 tysięcy mam obcięte na 3 tysiące na przykład, albo są suwane moje posty w dół. Patrzcie się, szukajcie, bo naprawdę dużo się dzieje. E, kolejną rzeczą, która się teraz e, będzie e, też rozwijała, ja do, jeszcze do tego nie zaglądałam, więc nawet nie jestem w stanie odpowiedzieć na żadne pytania, to jest szybka kolej, która ma przeciąć całą Polskę, tak? Centralny port kolejowy, to dopiero jest ciekawostka, to jest dopiero fajna sprawa. I oni tak idą, i tak będą szli, jeżeli my tego nie zatrzymamy. I każdy z Was ma ogromną moc. Nie ma czegoś takiego, co ja mam zrobić, ja nie jestem prawnikiem, ja nie mam, mam jakiejś tam predyspozycji. Bzdura kompletna. Powiedz nie, powiedz nie, jeżeli robimy sprzeciw. Wyślij ten sprzeciw, chociażby mailowo, jeżeli nie masz czasu tego zrobić inaczej. Włączcie się, proszę, zaktywujcie się, bo naprawdę to jest ten ostatni moment. A ja jestem przekonana, że my to jesteśmy w stanie zrobić, ale musimy to zrobić razem, bo prawdziwą siłą są wszyscy ludzie razem wzięci. Nie pojedyncze jednostki, które fikają, skaczą i starają się coś zrobić. To Wy jesteście prawdziwą siłą i zrozumcie to w końcu i przyjmijcie. I tym akcentem bardzo Wam chciałam podziękować i życzyć wszystkiego, co najlepsze.